¿Dónde están tus modales que no aprendiste ni a saludar? Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? Tal, uh.
No dobra, słuchajcie, była Con Calma, to teraz będzie też troszeczkę rytmów latynoskich, pomieszane oczywiście z tańcem współczesnym, ze street dance'em, troszeczkę hip-hopu, e, więc pobawimy się. Słuchajcie, układ miałam przyjemność robić z przesympatyczną dziewczyną, którą serdecznie pozdrawiam. E, I jest bardzo prosty, więc tutaj się nie mamy co martwić, e, więc zaczynamy. Słuchajcie, zaczynamy układ stojąc tyłem, więc się na mnie nie obraźcie. Kamerzysta się nie obraża? <laughs> No, jak widać, jest wszystko w porządku. Dobra, słuchajcie. E, tutaj mamy pracę nogami, czyli nasze nogi pracują raz lewa, raz prawa, raz lewa, raz prawa, w zależności jak wolicie. Dobra, teraz tak. Wysuwamy rękę do góry i ją śledzimy, tak? Dosłownie ją śledzimy. Wysuwamy rękę do góry, śledzimy ją. Ręka ma być ułożona na tak zwane, ja to mówię, noże, e, więc wysuwamy rękę na ostro i robimy, odsuwamy nogę lewą i robimy tak zwane lusterka, czyli dziewczyny patrzymy na nasze paznokcie. Kamerzysta też może. <laughs> Więc patrzymy na nasze paznokcie. Tak jest. Po czym wracamy, wysuwamy ręce i robimy obrót przed ramionami, czyli tak krążymy jak takie dwa zegarki, po czym robimy tak zwaną Kleopatrę, wysuwając lewą nogę do boku. I teraz uwaga. Lewa ręka śledzi lewą nogę. Obracamy się z krzyżaka i stajemy na dwóch równych nogach. Jak jesteśmy tutaj już na tej pozycji, to zrobimy jeszcze jeden krok, który jest bardzo prosty. Otóż jak lewa ręka nas śledziła, ona przechodzi tutaj. Odtąd, czyli od dołu, robimy taki cały okrąg paluszkiem wskazującym i osiadamy na prawym biodrze i robimy takie ciii. Więc kamerzysta się nie odzywa. <laughs> Słuchajcie, jak zrobiliśmy już si, to powtórzymy całość. Więc przypominam, zaczynamy od tyłu, stojąc tyłem, przekładamy raz jedną, raz drugą nogę, raz jedną, raz drugą i nasz nóż, wysuwamy lewą nogę, przechodzimy, patrzymy na paznokcie. Później wracamy tą lewą nóżką, okrążamy rękoma i robimy tak zwaną Kleopatrę. Lewa ręka śledzi lewą nogę, przechodzimy, jesteśmy tutaj, nasza rączka już jest przygotowana, robimy cały okrąg i robimy Tak jest. Teraz słuchajcie, zrobimy takie dwa kroczki do przodu. Będziemy sobie szli na luzaczku i teraz jak to robimy? Słuchajcie, prosta sprawa. Otóż nogi pracują na zasadzie takiego lekkiego jakby wykopu, tak? Czy jak idziemy, to idziemy na tak zwanego luzaka. Kamerzysta wie, o czym mówię. <laughs> Lecimy na zasadzie luzaka. Tak jest. I teraz uwaga, słuchajcie, odsuwamy lewą nogę, prowadząc ją lewą ręką. Zsuwamy, przesuwamy nogę do boku, automatycznie przekładamy ją na krzyż i teraz słuchajcie, co się tutaj dzieje. Ja się teraz odwrócę do was przodem. Z tyłu się dzieje mianowicie taka rzecz, że zakrywamy sobie buzię tak jakby dwoma łapkami, czyli nas nie widać. Widać nas? Nie widać. Widać? Nie widać. <laughs> Tak jest, słuchajcie. I co teraz robimy? Jak mamy tutaj nóżki na krzyż, odwracamy się, mamy tu nogi w rozkroku, odkrywamy buzię i teraz ręce prowadzą naszą głowę. I tutaj robimy taki obrót piękny głową, czyli tak mocno dziewczyny, jak macie długie włosy i panowie też mają długie włosy, brody i co nie tylko, to możemy się zamachnąć konkretnie, tak? Czyli tutaj robimy hop i jesteśmy w tej pozycji. <laughs> Tak, kamerzysta się śmieje, wie dlaczego. <laughs> Tak jest. Słuchajcie, i teraz co robimy dalej, bo to jest bardzo ciekawe. Jak już machnęliśmy głową, to przechodzimy do przodu. Teraz będziemy działali troszeczkę na zasadzie takiego elektro, czyli będziemy musieli w danym momencie spinać nasze ciało. Pomogą nam w tym nasze ręce, więc moja prawa noga stawia krok ku prawej stronie, a lewa ręka mija się z moją twarzą, tak? Czyli robimy takie akuku. Więc jeszcze raz. Mijamy, jest akuku i teraz to jest ten moment, kiedy nasze ciało powinno się spiąć. Czyli maksymalnie spinamy nasze mięśnie, mięśnie, aby się zatrzymać. Tak jest. Teraz druga strona, lewa, czyli lewa noga wędruje na lewą stronę, prawa ręka pomaga, czyli mamy znowu akuku. I teraz uwaga, prowadzimy, lewa rączka prowadzi prawą nogę, czyli mamy znowu pracę kolanem i mamy otwarte kolano ku prawej stronie, a lewa ręka idzie na swoją stronę. I teraz, słuchajcie, jest taki myk pewien. Otóż będziemy pracować biodrami. Jak odsunęliśmy już tutaj prawą nogę, to lewa noga ma za zadanie postawić się w swoją stronę, bioderkami zakręcić, tak żebyśmy usiedli na naszą prawą stronę. Tak jest. I teraz słuchajcie, musimy zejść do dołu. No i jak to zrobić teraz? <laughs> Bardzo prosta sprawa. Otóż kłaniamy się.
I przejeżdżamy rączką wzdłuż linii ciała, bądź też możemy zawsze zamachnąć rączką ku górze i się położyć. Tutaj jest dowolność, macie na, te, na to czas, liczę na waszą kreatywność, słuchajcie. I rączki rozkładamy do boku. Ok. No dobra, jak już się ładnie ukłoniliśmy, rozłożyliśmy ręce do boku, teraz przechodzimy tak zwaną przeplatanką. Jak wygląda przeplatanka? Chyba każdy z was to robił w przedszkolu. Jest to bardzo proste. Więc raz idzie do przodu, tutaj na przód, na wierzch, jedna noga. Raz idzie druga noga. Czyli na zasadzie takiej, że mamy lewą z przodu, lewą z tyłu, lewą z przodu, lewą z tyłu. Słuchajcie, jest to bardzo prosty krok. Do tego dochodzą jeszcze biodra. Biodra nam bardzo pomagają przy przeplatance, więc jeżeli będziemy przechodzić, to warto pamiętać o tym, że mamy raz biodro lewe na wierzchu, raz biodro prawe, raz lewe, raz prawe. Ok, kiedy jesteśmy już przeplatanką tutaj, stajemy do boku, tak? Czyli nasza prawa strona jest widoczna, tutaj pomachamy panu operatorowi, jest widoczna i teraz tak, robimy pewien krok. Otóż mamy bok, rozszerz nogi, góra, złącz nogi i znowu rozszerzamy, schodząc rękami w dół po całym ciele. I teraz słuchajcie, jak zejdziemy tutaj, ja chcę zobaczyć, jak operator to będzie robił. <laughs> To będzie bardzo ciekawe. Jak zjeżdżamy rękami tutaj, czyli jesteśmy na wysokości naszych bioder. I to teraz dziewczyny do was się tyczy, chociaż panowie też sobie świetnie radzą w tańcach latino. Robimy obrót biodrem. Najmocniejsze, jakbyście kręcili hula hopem, dosłownie. Czyli robimy raz, po czym podnosimy rączkę do góry, schodzimy na prostych nogach w dół, dotykając podłogi i łapiemy się za bioderka. Na wysokości pasa, bioderka, jak to woli. I teraz robimy, słuchajcie, raz, dwa kroki do przodu. Kiedy jesteśmy tutaj, mamy tak zwany młynek, kołowrotek. Jak zwał, tak zwał. Więc tym schodzimy do dołu. Mamy raz i dwa. I teraz słuchajcie, bardzo ważna rzecz. W tym pracuje cała klatka piersiowa oraz biodra. To na przeciwstawne. Jeżeli chowam klatkę piersiową, biodra wychodzą do przodu. Jeżeli klatka piersiowa jest z przodu, biodra są z tyłu. Musimy, słuchajcie, o tym pamiętać. To daje o wiele lepszy efekt. Więc mamy raz i dwa. I teraz słuchajcie, tak jakby zaczynamy trzeci młynek, ale tym samym odskakujemy do góry. Czyli mamy hop. I teraz zobaczcie, co się stało z moimi nogami. Się skrzyżowały. Ups. <laughs> Ale tak miało być. Więc jak mamy skrzyżowane nogi, automatycznie odwracamy się do tyłu. I teraz słuchajcie, nóżki muszą być tutaj złączone. One muszą być razem. Dlaczego? Bo będziemy robić tak zwany kwiat lotosu, czyli schodzimy do dołu i teraz staramy się jak najszerzej mieć kolana otwarte.
I teraz uwaga. Robimy taki sprytny myk do góry i mamy nóżki na rozstaw. I teraz będziemy puszczać oczko. Słuchajcie, rączka, która teraz minęła, musi okrążyć waszą głowę. I teraz odchylamy się ku prawej stronie, mijamy, puszczamy oczko do kamerzysty. Odchylamy się, puszczamy znowu oczko do kamerzysty. I teraz słuchajcie, będziemy się cofać. Pamiętacie krok z konkalmy. Więc wystawiamy tak zwanego łucznika, będziemy robić bounce i lecimy. Tutaj mamy dwa kroczki. Proste? Mam nadzieję, że tak. Więc spróbujemy to jeszcze powtórzyć, żeby każdy z was zapamiętał, bo to jest najważniejsza część. Pamiętajcie, od kwiatu, od kwiatu lotosu, jak schodzicie, robimy do dołu i wstajemy na raz. Po czym idzie rączka, rączka, stąd zagarniamy do łucznika i już moja noga odstawiła się w prawą stronę. I lecimy raz i dwa, raz i dwa. Ok, tak tą najważniejszą w sumie część mamy za sobą. To robimy tak zwaną, ja to mówię, takie gitarkę, z racji tego, że to jest na dźwięki gitary. Ręce możecie mieć w dowolnym ułożeniu. Mogą być tak, mogą być tak, żeby tylko były na wysokości maksymalnie pasa, bądź też bioder. Ok? I teraz przechodzimy. Jest takie proste przejście. Na puencie wyciągamy nogę do przodu. Mamy raz, dwa i trzy. Robimy to na krzyż. Jak to wygląda z przodu? Raz, dwa i trzy. Więc do boku robimy właśnie ten krok. Raz, dwa i trzy. Jak już go zrobiliśmy, odstawiamy nogę i stajemy na pewnym gruncie, patrząc się na pana kamerzystę, który się z nas śmieje. <laughs> Tak jest. Ok. I teraz słuchajcie, będzie bardzo prosta rzecz. Taka prosta w sumie i nieprosta. Otóż poruszymy nasze biodra do pracy. Idąc od kolan, czyli osiadamy lekko, uginając kolana, zaczynając od kolan, idziemy ku górze i pracujemy biodrami. Jak pracują biodra? Biodra pracują przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Tak jest. Więc jak idziemy tutaj, to mamy przód, tył, przód, tył, przód, tył. I teraz słuchajcie, na wysokości bioder łączymy ręce. Ręce będą szły znowu wzdłuż ciała i na wysokości klatki piersiowej ręce się rozchodzą, a my zmieniamy nasz krok, bo mamy lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i balansujemy rękami. Następna rzecz jaka jest, Ręka prawa robi zamaszysty ruch, czyli mamy taki okrąg piękny. I ręka lewa jest naszym wyznacznikiem. I teraz słuchajcie, będziemy pracować biodrami i ręką. W taki sposób. Czyli jak moja ręka prawa odchyla się w prawą stronę, biodra kierują się w lewą i na odwrót. Tak? Czyli stąd robimy zamaszysty ruch, hop. I teraz słuchajcie, przesuwamy się lekko krokiem do przodu. I teraz tutaj zmieniamy pozycję, po prostu zmianą strony i lecimy w drugą stronę. Proste? Bardzo się cieszę. Operator kiwa, że tak, że wszystko załapał. Dobra. Słuchajcie, więc jak mamy przejście do boku, to teraz jest bardzo prosty krok, mianowicie od kolan lecimy ku górze i robimy sobie takie paluszki ładne. No dobra, słuchajcie, jak już przeszliśmy ten etap, to mamy kolejny. Mamy trzęsące paluszki. Tak jest. I teraz uwaga, słuchajcie, na raz, dwa, trzy robimy taki prosty krok. Otóż prawa noga do przodu, prawa noga do prawej strony i trzy, łączymy nóżkę razem z podskokiem. I ręce do góry. Lewa noga robi to samo. Raz, dwa, trzy. Tu mamy na trzy, pamiętajcie, podskok do góry. I teraz od tego kroku mamy bardzo znane mambo. Bardzo proste. Do prawej strony. Mambo robimy w taki sposób. Pracujemy, pamiętajcie, biodrami, czyli na zasadzie odstaw nogi i pracuj biodrami, tak? Czyli mamy prawa strona pracuje, lewa strona pracuje i wracamy zawsze do środka. Czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Proste? Super. Powtarzamy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Tak? I teraz słuchajcie, za drugim razem mamy takie fajne słowa la, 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 la. Więc tutaj też liczę na waszą kreatywność. Każdy może tutaj sobie dobrać pozycję dowolną na la, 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 la. Po la, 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 la lecimy, słuchajcie, dalej. Otóż mamy pracę biodrami do przodu. Będziemy przechodzić do przodu, pracować, pracując całym kołowrotkiem, rękami, nogami, więc całym ciałem. Słuchajcie. I teraz tak, lekko schodzimy w dół. I teraz jak zaczynamy pracę tutaj? Jak mieliśmy tu ku górze, to teraz mamy ręce ku dołowi. I teraz tu dołączamy klatkę piersiową. Lecimy całym ciałem. Tutaj mamy cztery kołowrotki do przodu.
Trzymając ręce w dole. I później mamy taki krok, tak zwana waka waka. Słuchajcie, na pewno słyszeliście o tym. Odchodzimy waka waka do tyłu. Jak robimy wakę? W bardzo prosty sposób. Przeciwstawna ręka, przeciwstawna noga. Więc jeżeli wyciągam lewą rękę, wyciągam też prawą nogę, tak? Później na odwrót. Prawa ręka, lewa noga. Robimy to oczywiście, pamiętajcie, na bansie, czyli na tak zwanych ugiętych kolanach. Więc robię raz, dwa, trzy, cztery. I pamiętajcie, że pracuję całe ciało. Raz się patrzę na lewą, raz się patrzę na prawą stronę, tak? Później mamy ostatni krok, który jest naprawdę dosyć prosty. Z łaki łaki stawiam mocną nogę, zakręcam biodrem, przechodząc, odwracając się w lewą stronę. Później lewa noga, robię to samo, prawa noga to samo i ostatnia jest lewa, zakręcam bioderkiem i to wszystko. I gotowe, i mamy przetańczone cały układ. <laughs> Tak jest, pan kamerzysta się cieszy, więc teraz zobaczymy, jak to wychodzi w całości i potańczymy razem.
Mm.
Sophia, future history.
Oh, baby, I'm thinking maybe that you were always a piece of shh. You're rubbing your dirt on everyone's skirt. You know how to be a d- ¿Dónde están tus modales que no aprendiste ni a saludar? Parece que hoy me gustas un poco más.
Okay.
Hola, ¿cómo tal? Tal, uh. So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter. Después bailamos. Oh, un, dos, tres, un, dos, tres. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime un, dos, tres, un, dos, tres. La, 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 la.
Baby, just hush the talking and let my loving ease your mind.
Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj. Mamy nadzieję, że już niedługo się spotkamy na zajęcia w Domu Kultury pięćset dwa, na które was serdecznie zapraszam. E, tym samym pozdrawiam moją grupę Chill Out i będę sprawdzała, czy ćwiczycie. I was też zachęcam do aktywnego spędzania czasu w tym trudnym okresie. Także wszystkiego dobrego, zdrówka i do zobaczenia, kochani.
¿Dónde están tus modales que no aprendiste ni a saludar? Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? Tal, uh. So nice.